Witam, z tej strony Bednar. Dzisiaj zamontujemy sobie filtr kubełkowy firmy Aqua Nova. Jest to model N C F tysiąc pięćset. Będzie nam tutaj filtrował akwarium trzysta litrów, ale najpierw wejdź, co tutaj ciekawego producent pozmieniał. No widać, są tutaj pozmieniane wloty i wyloty, czyli bardziej twardsze tutaj widać elementy. Tamte były, jak dobrze pamiętam, przezroczyste i takie laski Mikołaja, dodatkowe tutaj gumki do zaworów, gdzieś tam nam przyparcieje taka gumka. Tutaj otwieranie również zostało poprawione, bo dziś kiedyś czytałem recenzję właśnie, że strasznie się kiepsko otwierało i zawsze te uchwyty wypadały, a tutaj już widać, dość nawet się fajnie trzyma. Co fajne, w koszach zostały umieszczone uszczelki pierścieniowe, co pozytywnie działa na filtrację, czyli na szczelność takiego przepływu. Każdy kosz posiada taką uszczelkę. Co jeszcze jest fajne, dodatkowo w koszach mamy wkłady mechaniczne, biologiczne i chemiczne. Także tutaj też nie musimy od razu jakiejś tam większej kasy wydawać, żeby kupować sobie jakieś osobne wkłady filtracyjne. Zabieram ten kubełek do hodowli, zmontujemy sobie tutaj wkłady i zaraz do Was wracam. Filtrację mamy już przygotowaną, więc możemy kosze już wkładać do filtra. Tutaj mamy kosz z gąbką, tutaj mamy z ceramiką i dwa kosze z watoliną.
Że widzicie, tutaj są te rurki właśnie poprawione na bardziej solidniejsze. Tutaj mamy również wylot podwójny. Też fajna opcja. Fajnie to wymyślone, chociaż ja tego nie będę używał, bo mi nie zależy, żeby, żeby ta woda się gdzieś rozchodziła w dwóch kierunkach. Także za kubełek mamy uszykowany. Będziemy się brać teraz za montaż go między zbiornikami. A ten filterek zastąpi nam filtr Sunsuna H W trzysta dwa. Z nich również jestem zadowolony, ale ten filtr zostanie przełożony do innego zbiornika, a na jego miejsce właśnie będzie pracował ten filtr Aquanova tysiąc pięćset. Zamontowaliśmy już w tym zbiorniku kubełek. Jak widzicie, został tutaj wciśnięty za Sunsuna. Ta opcja zaworów mi się naprawdę mega podoba. Fajnie, że są oddzielnie montowane. Miałem przez chwilkę zamontowany ten wylot podwójny, ale jednak stwierdziłem, że go zdemontuję. Pokażę Wam teraz, jakie jest ciśnienie. Też jak widać, słaby nie jest. Kubełek działa tutaj trzeci dzień, więc widać po stanie wody, że jest, że spokojnie daje sobie radę. Tutaj pływają piranie L trzysta trzydzieści. Widzimy tutaj dwa sumy. I do tego jest jeszcze managowańska i gdzieś tam schowane dwa oksydorasy. Są to dzikie osobniki. Filterek idealnie zmieścił się tutaj w tą przestrzeń. Że jakby był szerszy jakiś kubełek, no to już by był problem, żeby tutaj wcisnąć pomiędzy te akwaria. Jak na moje oko taki kubełek dość już fajnie jest wykonany, jak na swoją wielkość i moc. I do tego mamy cztery kosze. Cena jest, myślę, że atrakcyjna.
Super, że są dostępne części zamienne, również tanie. Także jak ktoś kupi nawet sobie gdzieś od kogoś używany, to spokojnie dostanie różne części, więc nie musi się martwić, że gdzieś tam go sobie nie naprawi. Także co, żeby nie przedłużać, nagram Wam również o innych moich filtrach, które używam. Także to było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Już powoli zbliżamy się do pięciu tysięcy subów i odpalamy sobie fajne konkursy dla Was. Zapraszam również na moją stronę internetową. Można tam znaleźć fajne, ciekawe ryby. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Do następnego.